Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku, yy, ale z trollowania nagrywek u Karoloxo. Widzowie, patrzcie, ile jest osób na jego nagrywce. Widzowie, potrolujemy sobie dzisiaj, widzowie, jeśli chcecie kolejny odcinek z trollowania yy, prawdziwego życia, życia Arona w Robloxie, to widzowie trzydzieści łapek w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra widzowie, yy, ja już tutaj, widzowie, ja tutaj chcę zrobić jeszcze jedną rzecz. Chcę wam zrobić jeszcze jedną rzecz. Ja wam dam tutaj Discorda też, patrzcie widzowie. Na Discordzie oni tu siedzą wszyscy na jednym kanale. Jest tyle osób na nagrywce, oni siedzą na tym kanale i oni czekają, więc widzowie, my tam wbijamy i słucham, co będą mówić.
Dobra.
Dobra, jestem już.
Dobra, spoko. Jak się ten odcinek ma zacząć w ogóle? Aaron wstaje, idzie zrobić coś śniadanie.
Hmm.
Dobra.
Widzowie, yy, mamy jednego wtykę, czyli Łoweła. Łoweł jest naszą wtyką.
No to sens. Weź przestań.
Widzowie, dał nam tutaj, dał nam tutaj pomysły i jest wtyką.
Nie troluj.
Ale co?
No, bo troluję.
Pali się w domu.
Co?
Dobra, weź, przestań, nie troluj na tych nagrywkach, bo cię zaraz wywalę.
Ale co?
Uuu, groźnie.
O, no.
Ale ja nic nie robię. Dobra, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, kogo ja mam grać.
Dobra, Jay!
Ja może będę grał takiego w ogóle randomowego osobę, dobra?
Jaya! Masz być Jayem!
Ale ja nie mogę być Jayem, bo ja nie mam tego stroju.
No to sobie zrób!
Nie mogę teraz.
No to sobie zapisuj z
No to będę sobie zapisywał, dobrze, no.
Cypek, spokojnie.
Dobra. Jest dziesięć osób, a reakcję zaznaczyło dziesięć osób. What?
Wow.
Co się stało? Ej, dobra, ile osób? Ja nie mogę.
Karoloxo.
Dużo.
Ja.
Były już,
Dywanek, gdzie jesteś?
Ciszej, Kubę, no mów.
były już role rozdawane?
No tam masz już napisane. Kornel, bo ciebie nie było, dobra.
Dobra, widzowie, przypominam, tutaj ogarniam kolejną osobę.
Eee, bo ty przyszedłeś późno. No to dam ci rolę tutaj.
Dla widzów.
O. Kornel, masz.
<laughs> Dobra, czekamy.
Ty jesteś Tyler, dobrze pamiętam?
<laughs> Mam tutaj wszystko.
No.
Widzowie,
On jest Jay.
Dobra, no to będzie, że u nas pracowałeś w domu.
telefonik. Widzowie, będę, będę jako żul. Będę widzowie jako żul.
Nie, James, James.
James.
Ej, a gdzie ja mam jechać? Bo wy chcecie mnie śledzić.
Dobra, no tam gdzie jest ta misja właśnie, ta. No, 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 no. Ty tam
Dobra, ja tam stoję.
Dobra.
stoisz chyba już.
No. A gdzie mam jechać dalej?
Dobra, no to na razie tam czekaj po prostu.
Stój!
Okej.
Dobra. Mm.
Siadaj.
Dobra, osoba w burgerowni, będziesz po prostu tym. Tam osobą, co zamawia coś na przykład.
Ja? A ja?
No dałem ci właśnie.
A.
Będziesz żulem.
Dobra.
Dobra, to ja, ja se będę jeździł i T P.
Oraz e, teraz tak.
Ja gram otoczenie, nie? Ja gram otoczenie jakby co.
No to jak chcesz, to dobra.
Dobra, okej.
Osob no to teraz tak, em, a teraz tak, jak jest e, pojechanie na siłownię i to oczywiście na początku osoba, która ma być na siłowni, tam się ustawia.
Widzowie, on niczego się nie spodziewa. Niczego się nie spodziewa.
I jak ja już jadę tam na siłownię, to osoba, która ma być w autach, sprzedawać auto, już tam jedzie. Jak ja jadę po auto, to osoba, która ma być z Dark Webu, to niech czeka po prostu tam.
<laughs> Widzowie. <laughs> Dobra.
Jak ja jadę do tego Dark Webu, a no dobra, to nie to.
No.
Jak ja wracam yy, i jadę do restauracji, to będzie jakieś cięcie, to mi powiem, to żebyście tam byli, a przed tym, gdzie jeszcze, jak na przykład jest pojechanie do domu i gra... Nie, nie to, pojechanie do restauracji, żeby zjeść obiad. No to na przykład y, dywan masz tam być, tak będzie śledzenie typa z Dark Web, to ty dopiero wtedy jedź tam do restauracji.
Dobra.
I jak na razie to osoby, które nie mają roli, grają otoczenie.
Dobra, to ja sobie po prostu będę jeździł, jak tam gdzieś dzisiaj, gdzieś się spotkam, to po prostu powiem cześć, nie? Jako...
Zobacz Karoloxo P V.
No dobra.
Powiem ci, jako ten, nie? W sensie...
Kto wbił?
Yy, siema, wbiłem, y, sorry za spóźnienie, ale yy, trening miał.
O.
Nie! Nie! Sadek!
jedenaście osób.
Dobra! Teraz, y, teraz tak, dobra. Y, Łowył masz inną rolę w takim razie, ponieważ Sadek dołączył jako szef. Dobra.
Aha, okej.
Cypek, jaką?
Okay. Rabarbar zaraz...
Ło ale łowył spokojnie!
Ej. Ej, Rabarbar zaraz wbije.
<laughs> Ile osób to będzie?
Ja.
Ja.
Widzisz?
Ja. No trzy odcinki.
Dobra, ja muszę nowe role.
Idealnie.
No,
dwanaście osób.
Trzy odcinki, trzy odcinki, trzy odcinki.
trzy odcinki was powaliło, dwa już dzisiaj robimy, wystarczy.
Trzy odcinki. <laughs>
Dobra!
Ta cztery.
Sadek. Szef Dark Web oczywiście, dobra. E, teraz tak, łowy, gdzie to jest łowy, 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 łowy. E, to będzie ochron... albo nie, zrobimy wątek, że... Um, albo nie, dobra. Ochrona szefa Dark Web.
Mhm.
No i dobra, każdy z was ma rolę.
Dobra, to co, zaczynamy?
Nie, bo Rabarbar nie ma roli.
Siema. Siema.
Ma rolę!
Ma?
No.
Jaką? Chodzi?
Ja nie mogę, czekajcie, każdy z was ma rolę, ja muszę mieć za dwóch chwilowo.
O, cześć Rabarbar.
Cześć, bracie. Wróciłem.
Cześć, bracie. W końcu.
No.
Dobra, y, teraz tak. <coughs> Sadeku, Rabarbar i Łoweł jesteście ochroną Sadeku, ponieważ Sadeku jest obecnie osobą, która ma rolę szefa Dark Webu. I teraz tak, wy macie być tam, gdzie jest teraz obecnie Łoweł, czyli jego nick to jest V X.
Czekajcie, ja na serwer wbijam.
Dobra.
Twoja ex?
Dobra.
Okej.
A, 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 a ja też wbijam, czekajcie.
Nie. Dobra. Ale od kiedy ja mam niby tyle osób na nagrywkach? Sześć ostatnio było, a teraz jest dwanaście. O ile umiem liczyć.
E, tylko musiał, musisz samochodów za, załatwić, jak po tyle osób będzie. Mi się wydaje.
No. Ej, Sadeku, czekaj, dobra! Dzisiaj, dobra, to tak, dzisiaj robimy te dwa odcinki, czy nie, bo to ważne.
Tak, dwa można.
Tak, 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 tak,
Dobra.
Ty.
tak, tak, tak.
To wysyłam, to wysyłam scenariusz na ten odcinek.
Mam czas.
Jak on szybko to napisał. <laughs>
Karoloxo, a po tym,
No bo już już zaplanowane wszystko. Bo on, on umie
No.
po tych nagrywkach są kolejne role?
rozporządzić czasem i robić scenariusz na zapas, nie to co ty i Placek.
No widzisz?
<laughs>
Placek to w ogóle nie wiem.
No, no.
Dobra, wysyłam scenariusz na następny odcinek. No.
Ta, Cypek za K czterdzieści siedem, podaj się, podaj się.
Dobra, czekaj, co mówiłeś, Łoweł?
Ja chcę być policją, jeździć policją.
No dobra, to, to nie, to Rabarbar będzie tylko ochroniarzem.
Ja nie mogę.
A, a,
Dobra.
Kebab na grubo czy na cienko?
a,
Dobra, ciszej, kubeczek. Sadeku, no,
o tak.
Na grubo.
mów.
Mam y, włączyć moderatora czy bez dzisiaj?
Mm.
E, ta, dzisiaj właśnie będziesz musiał, ponieważ masz na dwa odcinki rolę i w drugim odcinku masz jedną z najważniejszych ról.
Gdzie jest Sadeku?
Czekaj, bo mi się y, ten y, wyświetla kod czterysta trzy.
No nie.
Y, jak chcę wejść.
Ej, czekajcie, bo mi się... Ej, czekajcie, bo mi mikrofalówka wa waruje.
Mhm.
Chwileczkę.
A, a co y, włącza kod czterysta trzy?
Jaki Sadeku ma nick, hej?
Nie ma mnie jeszcze. Do
O, dobra.
No ja.
gry nie mogę wejść.
Karoloxo?
No.
A byłeś u, w Choroszczy na badaniach?
No.
A masz zamiar jechać?
Uspokój się.
Ale ja się tylko
Zaczynamy?
If.
pytam, ja się tylko pytam.
Zaczynamy?
Nie. No dobra, będziemy zaczynać powoli.
Dobra, to ja się mam wyciszyć, tak? Czy...
No co? No wszystkie osoby, które na razie mają roli, tylko że ja muszę jeszcze ogarnąć.
Dobra, to ja, ja gram z otoczenia, ja sobie gram otoczenia.
Ja y, y, wyjdę z innej przeglądarki, się postaram wbić.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, yy, Karoloxo.
E, dobra.
Jak ja na przykład cię spotkam, to ja mam mówić jako Jay?
A ty chcesz być Jayem, czy nie?
Ja właśnie nie wiem.
Dobra, graj otoczenie na razie, w następnym odcinku może będziesz.
Okej.
Lokso, następny.
Spoko.
Ja.
No mówisz ja.
Co?
Nieważne.
Ej, Karoloxo, a w następnym...
Co? Co?
Karoloxo, a w następnym...
Ja cię nie słyszę, czekaj, bo za dużo osób mówi. Dobra.
Karoloxo.
Ja.
Yy, ten, ten, no, ten teges. W następnym odcinku będę mógł kimś innym być niż sprzedawaniem burgerków.
Ja. No tak, to przecież na każdy odcinek każdy ma inną rolę.
Nie wiem.
I...
Jak? Nie słyszę.
Za trzy.
Dokładnie, widzowie, zosta- tak jak powiedział tutaj kolega, zostawcie suba!
Wow, no
Halo, halo, halo?
Inny, inny, inny zmień.
Uff.
No, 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 jaki bardziej taki...
A to ty, a to ty
Iwan wypadł
Jak...
wstałeś.
Te, ten jest taki za mocny trochę.
Zmień na babę. Na babę zmień.
Okej.
Weź, uspokój się, Paweł.
Okej, okej.
Halo, halo?
Nie, inny może.
na niższy.
Czekaj, Freddy.
A czemu ty, a czemu on ma mieć e, ten yy, modulator?
Bo jest szefem Dark Weba.
No bo jest szefem stary przecież tego.
A nie ma mutacji.
A co? A, jo, dobra.
Dark Webu.
A ty masz Karoloxo mutację?
No, oczywiście.
A, no widzisz, seksiak siebie.
Że nie.
Ej, ej, taki git?
Taki git.
Dobra.
Taki sigmowski.
Kto dołączył?
No i Sigma.
Proklan, nie, dobra, ja.
Cześć, Proklan.
Nie.
Nie, dobra.
Ile? Ile?
On...
Proklan, Proklan, P V, Proklan, P V.
Siema, Proklan.
Proklan.
Proklan,
O nie.
Cześć.
ogarnij się.
Mój odwieczny wróg.
Ta, real.
Dobra, bo ja muszę rozpoczynać nagrywkę.
Jaki lak?
Dobra, widzowie.
Dobra, zamknij mordę.
On już wziął, zrobił nagrywkę, ja się przebrałem.
Jaki lak?
I będę go tym trollował.
Hmm, dobra.
Będę go tym trollował.
Dobra, grajmy.
O B S jest.
Nie znaczy,
Aha, aha. Dobra, jak powiem i to zaczynamy. Ile mi się O B S odpalić, o dobra. <clears throat> I siema widzowie, witam was serdecznie w trzecim już odcinku na tym kanale.
Cześć, misia. To...
Jest to seria Życie Arona, czyli prawdziwe życie.
Widzowie, widzowie. Słyszycie tak?
I w poprzednim odcinku powiedziałem, że w tym odcinku coś się fajnego stanie, więc zobaczcie, oglądajcie do końca. A następny odcinek to już w ogóle jest hit. <clears throat> Więc tak zlikuję dla was. Więc teraz wstajemy sobie Aronem. I trzeba się przebrać po wczoraj, bo właśnie wczoraj wróciliśmy dopiero z muzeum, jest teraz ciemno w domu i właśnie problem z Tylerem jest, ponieważ Tyler obecnie powiedział, że musi coś załatwić, jakieś sprawy.
Dobra, idziemy spać. Ja mam tak...
Więc Tylera na razie nie będzie.
Ja mam taki fajny pomysł, że małe dzieci.
A mieliśmy też do muzeum jechać jakiś kupić obraz. Ale teraz to y, idziemy sobie, nawet już się zjaś- y, jest jasno trochę.
Ach, ciekawe.
Y, Iwan, jesteś? Wstałeś?
Stoim! Stoim, stoim.
Żyjesz? A ty jeszcze śpisz.
<laughs> Ja mnie słyszę, jest
Iwan, pobudka.
No.
zniszczony.
O, y, wstajemy już, jest rano, widzisz.
Co?
Wstajemy! Rano jest!
Wyspałeś się po wczoraj?
Nie.
No nie, no ty nigdy się nie wysypiasz, ty ciągle grasz tylko przed tymi komputerami. W ogóle widzowie, jak możecie zobaczyć, yy, szafy w ogóle tutaj są już w moim pokoju i nie ma kartonów, które tutaj wszędzie były porozwalane. I meble są nowe w tym domu, to mogliście zobaczyć.
Jeśli chcecie więcej, to przypominam, że
Yy, trzeba jakieś śniadanko zjeść, wiesz?
Na se. Ja będę chyba tak bo
No, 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 no.
Co
będziemy
Ugotujesz coś?
robimy?
śledzić.
Co?
Ugotujesz coś?
No, czy ugotuję? Yy, na śniadanie coś gotować, a nie lepiej jakieś tosty zrobić, coś.
Za mną jest osoba, która jest podstawiona. Za mną jest osoba, która jest podstawiona.
To zrób.
Dobra, to widzowie, my sobie zrobimy jakieś tosty.
Jest osoba, która jest podstawiona przeze mnie.
Czy jakieś talerze wziąć? Ja sobie pożyczę ten talerz.
Więc poszedłem nagrywek.
Dobra. Z czym tosty chcesz?
Jedziemy, jedziemy. Dobra.
Iwan.
Z, z, z... Ręką. Ręką.
Tylko czekaj, musimy sprawdzić, czy mamy stare. Ostatnio kupowaliśmy. E, sera tylko nie ma keczupu. A, tak zawsze lubisz jeść. Samą szynku, dobra.
Czekam, jadę tam, jadę, jadę.
Dobra, trzymaj.
Szybko, ja nie dojadę.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Nie wiem, ja sobie jakąś kanapkę.
Ja nie dojadę.
O, tu jest jeszcze jakiś wrapik ze wczoraj. O, dobra. Mm, to idziemy sobie zajadać. Mm. Ale dobre, dobre zrobiłem.
No.
Mm.
Przepraszam, Karol, jak to oglądasz, ale...
Dobre. Mm. Picia nie mamy, zapomniałem wczoraj kupić. Ja nie mogę, kupowaliśmy wczoraj te kurczaki. Mm, ale dobre wyszły.
No.
Bardzo dobre mięsko, szynka. Yy, dobra.
Dobra. Co robimy?
<clears throat> Ja sobie tu zostawię trochę. Yy, piłkę mamy w domu. Ej, w sumie jak tak patrzę na tą siłkę, dawaj pojedziemy na siłkę, a nie będziemy ćwiczyć w naszym domu. Trzeba kupić karnet na siłkę. No patrz, w naszym domu to nie, nie mamy tego wszystkiego, co mamy, wiesz, na siłce.
No w sumie. Dobra.
Dawaj. Wchodzimy. Weź zamknij drzwi jak możesz.
Dobra.
Kluczy nie wziąłem, dobra. <clears throat> To w ogóle jaka to jest okolica, co jest? Dobra. To jedziemy. Dobra, to jedziemy sobie teraz na spokojnie. Yy, na siłkę. A ty masz w ogóle karnet na siłkę, czy nie?
Nie, muszę kupić, skończy mi się.
Widzieliście, co zrobiłem? Teraz patrzcie. Biorę auto.
A ile kosztuje?
Chyba stówę na trzy
Raz. Jedziemy.
Ja to sobie.
miesiące.
Jedziemy za nimi teraz.
Na trzy miesiące i dobra. A chcesz wykupić na trzy miesiące, czy na rok może? To będziemy chodzić.
Na rok.
Dobra. Czekaj, tutaj mam jakiś przycisk, żeby przy- przyspieszyć stary, to auto jest jakieś słabe, ale... Byłem u mechanika wczoraj, czekaj. O!
O, to było.
Eee, <laughs> to niezły speed, bo ja nie mogę.
Co to za gruz?
Szybciej z tą lodziarnią!
<laughs> Nie wiem. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, e, czekaj, bo teraz gdzieś jechało yy, na prawo. No, pojedziemy tą drogą. Ja, co to było? Ja nie mogę. <clears throat> W ogóle z tym zleceniem na Dark Webie. Ten chłop to cały na...
Jak coś policja zna.
Mm, wywalone w to i tak nic nie robimy, dobrze jeździmy. No, yy, w ogóle z tym chłopem z Dark Webu, to on powiedział, że jutro musimy robić to zlecenie, więc ciekawe co on da tym razem.
Siłka blada.
No.
Słucham?
Nie no, jakiś gruz nas wyprzedza, no.
Nic.
Jakim prawem ten gruz jest szybszy od nas?
Nie wiem.
No widać.
Ło kurczaczki!
<laughs> Co to było?
No.
Jaki absurd?
Oho.
Policja go zatrzymała, dobra.
No.
To niezły chłop, <laughs> dobra. <clears throat> Gdzieś teraz jechało, powiedz. O, przepraszam bardzo.
Siema.
Tyler?
Siema.
Ale wiesz, że my nie możemy tak na środku drogi trochę gadać.
Co ty tu robisz?
Co ty robiłeś, bo wczoraj miałeś coś załatwić. No, powiedz, co robiłeś.
Yy, załatwiałem różne sprawy.
No, z muzeum.
Takie... No tak.
No, dobra, jak coś to cię może odwiedzimy, ja na razie jadę na siłkę. O dobra, bo policja tam jedzie.
Dobra.
No, gdzie teraz jedziemy?
Zostaw mnie policja!
Kurde psy!
Nie uciekaj, nic nie zrobiłeś!
Ła!
Ja nie mogę, co tu się dzieje w tym mieście? Ja nie mogę. To niezłe miasto ci powiem, że takie rzeczy się odwalają. Ale że nasze auto jest stary wolniejsze od jakiegoś gruza. To ciekawe. Ej, gdzie teraz, Iwan? Kieruj mnie. G P S-em jesteś.
Co mówisz?
G P S-em jesteś, gdzie mam jechać?
Widzowie, widzicie, jak go trolujemy.
Nie wiem, mnie wywaliło z auta. Jestem, jesteśmy na radiu.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, w parku się znalazłem nagle.
No nie gadaj, że znowu szyba. Ja nie mogę. Chodź tu, chodź tu.
Dobra, ja się prze...
Dobra. <laughs> Ciekawe jest tutaj. Nie powiem, że nie. Właśnie Iwan wyskoczył nam z auta, więc ciekawie. W ogóle nasze opony z... Widzowie, ym, <clears throat> e, trzeba do mechanika pojechać, jak widzicie, nasze auto jest wolne, dlatego że nie wiem dlaczego, ale nie mamy opon, więc ciekawa sytuacja. Oraz nie wiem dlaczego tamte auta nie parkują na parkingu, ponieważ jest to niedozwolone, żeby tam parkować. Na krawężniku jest to zabronione w Ameryce.
Au.
Yy, ty też jedziesz na siłkę, dobra.
Ała.
Masz karnet w ogóle, Tyler, czy nie?
Mam.
Dobra, to dawaj.
Na siłkę.
Siema, Aaron.
Się.
Ej, Aaron, patrz na tą babę. <laughs> No jest.
Au, au, au.
<laughs> Co?
Volkswagen, das Auto.
Dobra, y, wygląda trochę jak chłop, ma taki dziwny zarys. O, no i widzisz, policja się dobrze sprawia. Taki mam trzy uhuhuhu, ktoś ma przystron, ale to siłka jest życiem, co jest? Trzeba wyjść normalnymi drzwiami, bo tamto tylnymi można wejść tylko, słyszysz mnie, Tyler? No, tamtymi można wejść tylko jak masz karnet na siłkę.
Kupicie nie.
I... Dzień dobry, jest tu ktoś, kto tym zarządza? Dzień dobry, <laughs> no ale pojechał.
Widzowie,
Nie no, to jest...
Ej, w ogóle gdzie jest twój dziadzia?
posłuchajcie się, se, co tutaj się dzieje.
Gdzie jest dziadzia? Dziadzia.
Czekaj, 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 czekaj. Yy... Yy, Iwan, radio, halo, czek, czek.
Czek, czek.
Yy...
Czekaj, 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 bo ja tą okolicę kojarzę. Weź jedź trochę wolniej, bo ja tą okolicę trochę kojarzę, dobra, bo to jest to... Oko... Chodź tu, Iwan, nie na tym pasie jesteś.
Dobra, to policji nie ma.
Jedź powoli, jedź powoli, jedź powoli, jedź powoli, jedź G-klasa. Jedź, no chłop, powoli jedź.
Co jest? Co to jest?
Iwan!
Co?
Co jest?
Wyjdź z radia i jedziemy za nim. Co ty robisz?
No to co jest?
Ała!
No co?
Jeźdźcie, jeździcie
Czyli nie będzie.
Widzowie, jest mała przerwa teraz w nagrywkach.
autami, chodźcie na ulicach, a nie nie jeździcie.
Wszystkie osoby, dobra, ja chcę coś powiedzieć. Wszystkie osoby, które były na przykład z burgerów, z restauracji i tak dalej, po prostu nie grają w parku jakieś, nie wiem, możecie odwalać w parku, tylko że, ale nie tak odwalać, że...
Ej, ej,
Drzeć.
Ja specjalna.
może ktoś się przebrać za starszą panią i bo ja chcę zostać gangsterem na starówce.
Nie, ja mogę, nie, ja mo, nie, ja mogę się przebrać za Giga Sigma, czyli za chłopa z...
Dobra, rób co chcesz, ubieraj się tak jak chcesz, ale jak macie być w parku i jak macie w parku odwalać, to chociaż normalnie to róbcie, a nie, że drzecie się i tak dalej.
<laughs> Kocham piwo.
Nie wchodźcie pod kamerę,
Właśnie mało!
Dobra, bo rozpoczynam!
Box stop! Dobra.
Śpiewać mogę?
Nie, nie możesz. Mm. Dobra, teraz ja po prostu, te, bo w parku Aaron spotyka chłopa z Dark Web. No to świetnie, tam niech osoba ta czeka po prostu.
A po co z Dark Webu? Kto to w, o co to w ogóle chodzi z Dark Webem?
Okej, jadę.
No bo nie oglądałeś odcinków, to nie wiesz, plątałem się w Dark Web.
No nie, nie oglądałem. Bo nie, bo on czekam nadal, aż mi wyślesz link do tego.
Do, do kanału na YouTubie, proszę bardzo, masz takie coś jak ogłoszenia i na ogłoszeniach masz, proszę bardzo, życie Arona, tajemnicze zlecenie z Dark Webu, proszę bardzo, odpalasz sobie odcinki, proszę bardzo, oglądasz go.
Ale ja, ale ja chcę, ale ja chcę link do kanału. Ja chcę link do kanału.
Link do kanału, to proszę bardzo, już ci wysyłam. Już. Niegrzeczny cypuś.
Myślę, że jak sobie wejdziesz na ten odcinek, to będziesz miał jego kanał.
No.
No ja wiem, ale chcę link do kanału. Bo wtedy, bo wtedy na przykład chcę, nie wiem, zmienia bardzo dużo.
No ale co się tu zmienia? Ja nie mogę.
Bo jak chcę wtedy, bo jak chcę, bo jak chcę zobaczyć jedną funkcję, to nie mogę wkleić linku do, kan- do tego, tylko do tego.
Na ogłoszeniach macie. Dobra, masz.
No dobra, misiaku, nagrywaj dalej.
Hmm. Ej, bo to trochę sus zabrzmiało, co chcesz zrobić.
Co chcesz zrobić?
No, bo ty coś powiedziałeś, że... Bo do czego ci jest ten link potrzebny? Gdzie ty chcesz go niby wkleić? Że sus to zabrzmiało strasznie, co powiedziałeś.
<laughs> Nie no.
<laughs> Dobra, ogarnij się.
Ej, weź, weź wyłączniki.
Łohoho.
Ej, wyłączniki, żeby nie było widać. Bo to wkurza na odcinkach trochę.
No, kurwa.
Dobra, wiem, na spokojnie będzie wyłączona od następnego odcinka.
I będę dżejem w, ma- w brodzie.
No okej.
Dobra, rozpoczynam!
Powiem ci cześć. Informuję. Dobra, gramy.
Jak powiem mi, to zaczynamy.
I.
I... O ja nie mogę. Iwan, co ty jeszcze robisz?
Ja nie mogę, ale brzusie.
Weź wywalaj mi z tego mida.
Kocham to, kocham, kocham piwo.
O. O, to świetnie.
Weź.
No i świetnie, kurde.
Dobra. Która jest go... No nie gadaj, że całą noc przegraliśmy!
Ja nie mogę, ósma jest.
Ja wyłączam to. No ósma, dobra. Trzeba pojechać na miasto, świeże powietrze. Patrz to, ile my byliśmy tutaj w domu, ile graliśmy. Co tu się stało? Nie, nawet nic nie wiem.
Czekaj, trzeba kalorie spalić. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć.
Kalorie spalić, no. Dobra, zamknij tam, zamknij tam drzwi. O, w ogóle właśnie widzowie, e, nasze auto tutaj już jest, ponieważ e, zabrał tam mechanik i ogarnął.
Moje auto.
E, tutaj opony, jak widzicie, więc są i szyba nie jest rozbita, przez którą niestety, ale wyleciał <laughs> nasz Iwan. E, dobra, to dawaj, e, jedziemy teraz do parku, dawaj.
Dobra, dobra.
<clears throat> No właśnie widzowie, e, jedziemy sobie teraz e, tutaj dróżką taką, wow! Uważaj tylko Iwan, jak to, o, no i dobra.
O! Dobra, trudno, jedź.
<laughs> Gdzie ty jedziesz, dobra.
A, do, przepraszam.
Widzowie, Iwan pojechał kompletnie inną stronę, chłop by pojechał na stację benzynową. No ale czy nas dogoni? No nie, nie wiem. Ale że on miał taką okazję za dziesięć tysięcy takie fu taką furę, gdzie ja moją za dziesięć tysięcy kupiłem, tylko że wiecie, moja jest...
Siemano.
No siema, tylko że moja, widzicie widzowie, jest trochę taka, spoilerek ma, jakiś silniczek inny. Inna. Gdzie ty jedziesz? Dobra, no i pojechał. My sobie do parku pojedziemy, no tą drogą możesz. Trzeba, widzowie, świeżego powietrza trochę w naszym życiu, bo jak widzicie, całą noc niestety przegraliśmy.
Widzowie, ale tragedia. To jest errorem. Patrzcie.
<laughs> Jak to zabrzmiało? Graliśmy sobie całą noc po prostu. <clears throat> No i nie zauważyliśmy, no ile tu jest aut, co jest? Co zaparkujemy w sposób.
Czek, czek, Aron, Aron.
Tak, tak. Siema. Ja zaparkowałem po drugiej stronie jak coś.
Aha, bo ja nie wiem, albo mi się zje, albo jest e, auto twojego dziadzi.
Ja tu dzieje. <laughs>
Dziadzi? A że mój dziadzia jest? O, to ciekawie.
No ty takie złote, czarne. Złote, czarne.
E,
Kupić kremówkę za pięć złotych?
No szefie, no. Pan da mi tą wypłatę, a nie, już dwa miesiące tego nie
Kremówkę.
Jaką
e, ja nic nie
mam.
wypłatę, no?
chcę. Przepraszam.
Dwa miesiące już nie mam wypłaty.
<clears throat> Dzień dobry.
Cicho, cicho.
Tam.
Um,
Opro, y, dzień dobry, dzień dobry.
o co chodzi?
Dzień dobry. Chce pan kupić kremówkę?
Dawaj, p***amy.
No kupi.
Tam.
Um, e, um, dzień dobry, um, witam pana, co tam u pana jest?
Co, co ty robisz?
To nie imprez.
Chce pan ich odstrzelić może za to, co robił, bo prawie mnie e, uderzyli.